Czerwonych robaków szukam, bo zapomniałem wziąć z domu. Ale nie ma. Tu jest moje obozowisko. Ale nic nie bierze. Ani na przepływankę, ani na popera. Też nic. Mgła opada, może jak wyjdzie słońce, to coś zacznie brać. Chociaż dobrze, że kawusia jest. Zanęta rzeczna, doprawiona czosnkiem i mułem z rzeki. Wreszcie jest jakaś ryba. Bo żona by mnie z pewnością okrzyczała, gdybym do domu nic nie przyniósł. Ale długi klucz. Słońce wyszło, ryby nadal nie biorą, więc jadę do domu.